Roskam zdrownie za brincie Tak, przedstaw się! Przedstaw się! Co? Widziś mnie? To jest krem niweła. To jest poczepić! Niveuła! Co Czy to jest alkoholem? Nie produkowałem. Czy to jest z alkoholem? Nie, to jest krem niweła. mówię przecież. Muszę tego nie pić! No tak wyszło. Smoot like butter, like a creamier on the cover. Then pop like trouble, working into your head like that. Kalinka, kalinka, kalinka Jezus Maria, stój! Jest, o, o, jest, Kto ci to dał? Ja ci dam wojnę! Gdzie jest dziadek? Świadek? Świadków nie ma! Czysta akcja! Jaka czysta akcja? Coś ty narobiła! A że kto robiła? Mnie nikt nie robi! Nie złapiecie mnie! Nie no! Wróć tutaj! Dobra, dawaj tę mapę. Musimy zdecydować się, gdzie jedziemy. Patrz tu, ślepa kuro, patrz. Tu mamy suwałki, tu jedziemy. Co ty pie? Oliś? jakie suwałki, To jest Warszawa. A to nie, nie, tam za drogo, tam nie jedziemy. To daj ten telefon, ja wpiszę. Tanie wakacje na łonie. Łonie czego? Wpisz na łonie twojej starej, daj to. Dobra, jaki mamy budżet? Ja mam raz, dwa, dwie dychy. Dwie dychy. Stara, to na luzie. To jest zapas na całe życie, czaisz? Dobra, daj to, patrz. Pojedziemy przez psidołki, potem przez psichuje i potem przez psi dupy. A w gnojnikach rozbijemy obóz. Tak, rozbijemy obóz koczowniczy.